Witam wszystkich. Z Twoim projektem GURU.Markets. Zacznijmy od ogólnych informacji o firmie. Nieco dalej przyjrzymy się każdemu wskaźnikowi bardziej szczegółowo. Jeśli to konieczne, możesz wstrzymać odtwarzanie filmu. Sugerujemy dokładniejsze przyjrzenie się każdemu parametrowi badanej korporacji. Przyjrzymy się głównym wskaźnikom fundamentalnym spółki Byrna Technologies Incorporated, ticker BYRN. Niniejsza recenzja opiera się na aktualnych informacjach z dnia 1 sierpnia 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Byrna Technologies Incorporated należy do podkategorii Military Systems, w ocenie bierze udział 26 firm. Pod koniec filmu przyjrzymy się decyzjom dotyczącym zamówień. Wynik dla rozpatrywanej firmy wynosi 2,5 na 10 punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi 2,3 punktu. Jeśli spojrzeć szerzej, w ramach rynku jako całości, zobaczymy, średnia ocena dla całego rynku jako całości wynosi 1,8 punktu. W porównaniu z wynikiem 2,5 punktu Byrna Technologies Incorporated. Porównując ruch cen akcji spółki Byrna Technologies Incorporated i podkategorii akcji, możemy zobaczyć, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy akcje Byrna Technologies Incorporated wykazał dynamikę na poziomie 134,3%. 26% jest przeciwnych zmianie cen w tej podkategorii. Kapitalizacja rynkowa spółki Byrna Technologies Incorporated o wartości i 0,5 miliarda dolarów. Przy kapitalizacji rynkowej wynoszącej 623 miliardy dolarów podkategoria ta jest warta 1,5 miliarda dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi i 0,06 miliarda dolarów. A kapitalizacja tej podkategorii wynosi 152 miliardy dolarów. Porównując udziały rynkowe i wartość księgową, widzimy następujące dane. Zajęty udział Byrna Technologies Incorporated w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji giełdowej wynosi 81 tysięcznych procent. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi 39 tysięcznych procent. Ocena udziału rynkowego spółki i kapitalizacji bilansowej podkategorii zła minus 1 punkt. Zobowiązania finansowe spółki wynoszą i 0,002 miliard dolarów.
Wskaźnik zadłużenia do wartości księgowej wynosi 4% kapitału własnego. Ocena jakości obsługi zadłużenia spółki bardzo dobra, 2 punkty. Wskaźnik ceny rynkowej do zysku spółki wynosi 34,3. Ze średnią w podkategorii 28,6. Ocena wskaźnika wartości rynkowej do zysku przedsiębiorstwa w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii zadowalająca 0 PKT. Zyski za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 15 milionów dolarów. Oczekuje się, że przyszłe zyski w ciągu najbliższych 12 miesięcy wyniosą 17 milionów dolarów. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników zysku w porównaniu z podkategorią dobra 0,5 PKT. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi 4,9. Średnia dla podkategorii drugie. Ocena wskaźnika wartości rynkowej przedsiębiorstwa do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii złe, minus 1 punkt. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 100 milionów dolarów. Szacuje się, że przychody w ciągu następnych 12 miesięcy wyniosą 110 milionów dolarów. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Marża sprzedaży wynosi 14,3%, przy średniej tej podkategorii wynoszącej 6,9%. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra 0,5 PKT. Udział spółki w tej podkategorii pod względem liczby pracowników wynosi 24 tysięczne procent, co stanowi kwotę o 238% niższą od udziału w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadającego na jednego pracownika spółki wynosi 3019 tysięcy dolarów. Natomiast w podkategorii kwota ta wynosi 897 tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczny 0 PKT. Zysk firmy na jednego pracownika wynosi 88 tysięcy dolarów. Średnia dla tej podkategorii wynosi 31,4 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobry 0,5 PKT. Przychód organizacji na jednego pracownika wynosi 620 tysięcy dolarów. W podkategorii 453 tysięcy dolarów. Ocena udziału przychodów przypadających na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT.
Liczba akcji sprzedanych na krótko wynosi 23,3%, w porównaniu do średniej dla tej podkategorii wynoszącej 1,8%. Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje poziom 37% dla firmy Byrna Technologies Incorporated. Natomiast w przypadku podkategorii poziom ten wynosi 62%. Wartość akcji spółki wynosi obecnie około 22,20 dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około 38,49 dolara amerykańskiego. Przejdźmy do tabeli zamówień, jest ona dostępna dla Was, link do niej znajdziecie w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte w tym sezonie przez system informacji i odniesienia oceny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy papierów wartościowych Byrna Technologies Incorporated. System informacyjno-referencyjny GURU.Markets decyzja została podjęta. Otwórz zlecenie kupna po cenie 22,21 dolara amerykańskiego za akcję. Transakcja została otwarta ze względu na fakt, iż spółka ma stosunkowo wysoką ocenę i dynamikę cen. Ocena organizacji została przeprowadzona z wykorzystaniem metody indeksu Akime. Zysk jest ustawiony na 33,67. Stop loss ustawiony jest na 10,75. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss, transakcja zostanie automatycznie zamknięta po zakończeniu obrotu giełdowego w dniu 31 sierpnia 2025 roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce, CELC, stanie się transakcją bilansującą na sprzedaż. Film o równoważeniu zamówienia będzie lub już został opublikowany na tym kanale. W przypadku zamknięcia jednego ze zleceń głównego lub bilansującego, kolejne zamówienie jest ustalane po cenie rzeczywistej. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i odniesień GURU.Markets.